Elo, elo widzowie, dziś będziemy grać w Brawl Stars na mapach od widzów, ale jeszcze przed tym zagramy sobie zwycięską mapę, nad którą myśleliśmy no sporo czasu, która wygra, ale jednak zadecydowaliśmy, że akurat ta. Zaraz zobaczycie jaka, bo jest naprawdę, naprawdę fajna. Dobra, co my tu mamy? Mamy tak. Weźmy sobie pszczółkę Maję. Biedronkę to znaczy. <laughs> No i zagramy zwycięską mapę. Uwaga, czy będzie ona tak dobra jak kanał Bucu Brawl? Co to? Raczej no się niefajnie zaczyna, niefajnie. Ale bo trafiliśmy w takie miejsce, wiecie? Ale mapa naprawdę jest mega. Powiem wam, że warta tego miejsca. Dobra, zacznijmy mapki od widzów, bo nie ma na co czekać. I lecimy, lecimy zadymę. Zadyma to jest. Przygotujmy się, bo możemy dostać nie najlepszy team. Ale dobra, pierwsza mapa. Gdybym miał oceniać od 1 do 10 wizualnie, no takie 1. Ale nie hejtuję, bo mapa bardzo fajna. Widzę, że ktoś się postarał i ja to doceniam jak najbardziej. Ale no nie. No i ale się kurczę przytrafiło. Niestety mamy tak zwanego awka w teamie. No ale no przecież po co nam? W dwóch też se damy radę, nie? O, Tomar zaczął się ruszać. No nasze szczęście. A mi się wydaje, <laughs> że Tomar jest z moich znajomych, ale to nic. No co ty, Tomar, robisz? Jezus, nie mogę, nie mogę. Czy on naprawdę jest z moich znajomych? Tego się dowie... To dowiecie się kiedy indziej. Dobra, łapeczka w dół i lecimy dalej. Ale nie tą pszczółką, czy tam biedronką. Weźmy sobie coś takiego, wiecie, takiego masnego. Na przykład, o, El Primo. Lecimy dalej. O, kolejna mapa, która nie jest najładniejsza. Dobra, chowamy się tu i patrzcie teraz. Lecimy, lecimy. Okej, okej. Okej, i ty. Pyk, ale go zmiażdżyłem. El Primo go porobił. Dobra, chodź tutaj. Ton, jak tam? Ton tu, jo. Dobra, leży, leży. O, ginę, ginę, nie ma co. No cóż, no czasami trzeba zginąć dla dobra drużyny, żeby się odrodzić w bramce i uratować. No, uratować.
Dobra, ja pójdę tam na lewo. Kurde, ale sprytnie to zrobili. Cholipka, cholipka. Daj mi to, bo ty... Zrobimy tak. Nie trafiłem. <laughs> Ale wtopa. <laughs> Tak nie miało być, widzowie. O kurde. Nie, bo pierwszy raz mi w życiu tak nie wyszło, bo ja zawsze jestem Bucu Brawl, w ogóle gracze Bucu Brawl są najlepsi. Ostatnio coś właśnie nie wychodzi, ale trzeba nagrywać na bieżąco odcinki. Oj, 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 ale wtopa. Ale wtopa. No, uratował, uratował. Nothing Man, tak zwany. Dobra. O, ale on tam pędzi. Dobra, idź po tą piłę, ja otwieram, ja otwieram. Okej, okej. Dobrze jest, dobrze jest. Oddaj mi tą piłkę, ty masz mało HP, kolego. No, widać, że kolega tu myśli. Bardzo mądrze. I... No co? Co jest? Oj. Co to robi? A ja wiem, co to robi. O. Znaczy nie głupi, Super Bucu Brawl, ale słaba mapa, słaba mapa. Widzu, który to przysłał, no nie postarałeś się, nie postarałeś się. Ach. Ale nie obrażaj się oczywiście, bo oj, każdy ma swoje zdanie. To nie jest tak, że raz ci coś nie wyszło i żebyś miał już nie próbować, bo raz nie wyjdzie, raz, drugi, trzeci, ale już ta czwarta mapa, ona będzie wspaniała. A my właśnie teraz wygraliśmy przez bramkę El Primo. Potężny, potężny gol. Wiecie co, zrobię dla was wyjątek i zagram jeszcze jedną mapeczkę, ale tym razem czymś silnym, jak na przykład Bull. Bull jest mocny, no. Dobry jest, dobry jest. Lecimy, lecimy. Wyszukiwanie graczy. I mamy. O, ta mapa jest... No, wygląda bardzo fajnie. No, tutaj trzeba się kryć. I teraz... Tun, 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 tun. No nie, no nie, no kurde. No uratujcie to jakoś, no. Co stoisz, ty? Co ci smutno? No i dupcia.
No, no. Dobra, team, drużyna jest, jak widzicie, trafiła się jak trafiła. No. Nie udało się uratować niestety. No kurczę, trafiło się źle. Ale to nic, to nic. No, łapeczka w dół, bo się przegrało. Okej, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawiajcie lajka, subskrypcję, komentujcie, udostępniajcie cokolwiek i czekajcie do jutrzejszego odcinka Poczciwego Maćka, bo będzie się działo. Ale to już wam nie będę spoilerował. I nara.